Cześć! Ale świetnie, że znowu oglądasz mój filmik. Dziś opowiem Ci mnóstwo ciekawostek o kosmosie. Zaczynamy! Czy wiesz, że Wenus obraca się w inną stronę niż pozostałe planety Układu Słonecznego? Najjaśniejszą gwiazdą na niebie jest Syriusz. Odległość Syriusza od Układu Słonecznego wynosi około osiemdziesiąt dwa bilionów kilometrów. Aby wlecieć w przestrzeń kosmiczną, trzeba wznieść się przynajmniej na osiemdziesiąt kilometrów ponad powierzchnię Ziemi. Nazwa planety Mars pochodzi od boga wojny, w którego bardzo dawno temu wierzyli Rzymianie. Jowisz nie ma stałej powierzchni, jedynie gazowe warstwy chmur składające się głównie z wodoru i helu. Powierzchnia Wenus jest tak gorąca, że stopiłby się na niej metal zwany ołowiem. Jej temperatura wynosi czterysta sześćdziesiąt dwa stopnie Celsjusza, a ołów topi się w trzystu dwudziestu ośmiu stopniach Celsjusza. Masa Słońca stanowi ponad dziewięćdziesiąt dziewięć procent masy całego Układu Słonecznego. Na Księżycu jest mnóstwo kraterów, bo aż około trzy biliony. Jowisz okrąża Słońce w dwanaście lat ziemskich. Dzień na Jowiszu trwa około dziesięć godzin. dwunastego kwietnia na całym świecie obchodzona jest Noc Jurija. Jest to święto na cześć Jurija Gagarina, pierwszego człowieka, który poleciał w kosmos. Jak myślisz, czy na Księżycu uprawiano kiedyś sport? Tak, i był to golf. Gdyby słońce przestało świecić, ludzie zauważyliby to dopiero po ośmiu minutach. Kraj o nazwie Stany Zjednoczone wysłał w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku w kosmos dwa zwierzątka i były to myszy. Główny silnik promu kosmicznego może ważyć tyle, ile siedem silników pociągu. Czas na quiz! Która planeta obraca się w inną stronę niż pozostałe? Wenus czy Mars? Tak, Wenus! Która gwiazda jest najjaśniejsza? Perseusz czy Syriusz?
Tak, Syriusz. Która planeta składa się tylko z gazów? Merkury czy Jowisz? Brawo, Jowisz! To już wszystko w tym odcinku. Zostaw łapkę w górę, jeżeli Ci się podobał. Do zobaczenia! Pa, pa! Zasubskrybuj mój kanał, jeśli chcesz otrzymywać powiadomienia o nowych odcinkach.